O, hej Liknow. No hej, Han. Zostaniemy B F F? Wolałbym coś lepszego. Co takiego? Ty wiesz co. No kurwa, przecież nie wiem. Co się drzesz? Drę się, bo mogę. Aha. Te swoje aha wsadź se w dupę. Wzajemnie, kotku. Ale ja kurwa jestem wiewiórą. Kto pytał? Ciebie o zdanie. Okej. Nie okej. Gówno, ja nic nie zrobiłem. Gówno! Gówno to zrobił Stew. Kto to Stew? No kurwa ten pedofil. Ale przecież pedofilem jest... Um, um... No kto M M? No, no co no? No okej, powiem ci. No mów. Pedofilem jest nikt. To dobrze, ale Stew i tak jest pedofilem. A co on zrobił? Nieważne, wyszukaj se w Google.